Cześć, to Andrzej Pastuszek z portalu Boxing.pl. Dzięki za lajki, udostępnianie, tu oczywiście Vlog RSC. Jak zawsze podrzucam linka do Patronite, patronujcie vlogowi RSC, rozwijajmy razem ten vlog. Będzie link oczywiście w opisie filmu albo w komentarzu podrzucę link, naprawdę warto patronować vlogowi RSC. Dzisiaj oczywiście Maciek Sulęcki kontra Demetrius Andrade o pas WBO w wadze średniej. Najlepszy, najbardziej kompletny polski bokser, zaawansowany technicznie, twardziel z charakterem. Kto ma zdobyć pas mistrza świata w boksie zawodowym, jak nie Maciek Sulęcki? To właśnie wielka, niepowtarzalna szansa w sobotnią noc przed Striczem. Naprawdę pojedynek szykuje się znakomicie. Kto ma zdobyć ten pas, jak nie on? Kto ma walczyć z najlepszymi pięściarzami, z elitarnymi pięściarzami, jak nie Maciek Sulęcki? To chyba jedyny taki nasz przedstawiciel, który naprawdę, naprawdę może pokonać każdego w swojej kategorii wagowej, albo prawie każdemu, a co najmniej dać znakomitą walkę na najwyższym światowym poziomie. Widzieliśmy to z Danielem Jacobsem, widzieliśmy kapitalne 8 rund z Gabrielem Rosado. Pokazał boks na najwyższym światowym poziomie Maciek. To jest poziom mistrzowski. Tyle tylko, że mierzy się z zawodnikiem chyba jeszcze bardziej utalentowanym, większym, chyba silniejszym fizycznie, wszechstronniejszym i niezwykle, niezwykle niewygodnym. Trzeba podkreślić, że zadanie przed Maciejem Sulęckim jest wykonalne, ale bardzo, bardzo trudne. Co prawda rozwój Demetriusa Andrade'a został zahamowany przez kontuzje, przez konflikty promotorskie, przez ciągłe zmiany trenerów, ale jest to zawodnik bazujący na instynkcie. Tacy zawodnicy na takich rzeczach chyba najmniej tracą, dlatego że ten pięściarz czuje doskonale walkę. Oczywiście nie jest to dla niego komfortowe, dopiero ta kariera od niedawna Demetriusa Andrade'a nabrała przyspieszenia, ale rzeczywiście jest to zawodnik czujący walkę, kapitalnie czujący dystans i ciężko, ciężko będzie tego zawodnika pokonać, mimo że, tak jak powtarzam, on nie wszedł jeszcze na taki poziom, od jakiego od niego kilka lat temu oczekiwaliśmy. Jednak jest to też pięściarz, który się dostosowuje do poziomu przeciwnika i niestety, niestety dla nas może on zaskoczyć i pokazać ten wysoki level właśnie w sobotę. Tak było kiedyś w walce z Vanesem Martirosjanem. Ciągle jest to najlepsza walka w wykonaniu Demetriusa Andrade'a. Pamiętam, że miałem niedosyt po tym pojedynku, ale jednak Demetrius Andrade wtedy kompletnie, kompletnie zdominował Martirosjana.
Oprócz knockdownu w pierwszej rundzie walka należała kompletnie do Bubu, a zdominować Vanessa naprawdę było ciężko. Nie zrobił tego Jermall Charlo, nie zrobił tego Erislandy Lara, jedynie Demetrius Andrade tego dokonał i był to wtedy prime niepokonany Vanes Martirosyan. Wtedy minimalnym może faworytem pojedynku był Andrade, natomiast wydawało się, że to takie 50-50, tymczasem Andrade nie dał zupełnie szans wtedy Martirosjanowi. Martirosjan to zawodnik, który potrafił atakować zaskakująco prawą ręką albo lewym sierpowym. Szybki, również zawodnik niewygodny. Tymczasem wspaniale w tamtym pojedynku utrzymywał leworęczny Andrade dystans. Kapitalne zadawał kombinacje, zupełnie nie dał pohasać Vanesowi, oby to nie stało się w sobotę. Maciek Sulęcki jest pięściarzem moim zdaniem lepszym, zaawansowanym bardziej zarówno technicznie, jak i taktycznie od Vanessa Martirosjana, natomiast tak jak mówię, będzie niezwykle ciężko pokonać Bubu. Największa przewaga Bubu to 14 cm zasięgu. Ten pięściarz kapitalnie kontroluje dystans, a tu jest właśnie te 14 cm, w których broni, do tego odchylenia, lubi odchylać tułów, lubi zmieniać pozycję tej głowy, lubi schodzić nisko po swoich ciosach, nie jest on takim zawodnikiem łatwym do skontrowania, dobrze pracuje na nogach, jest bardzo niewygodny, jest dość elastyczny. I tutaj zadaniem Maćka Sulęckiego będzie ścinać dystans niestety w tym pojedynku. To nie będzie łatwe. Kapitalnie to wychodziło małemu Jackowi Culcayowi, natomiast Culcay jest to zawodnik półdystansowy, operujący krótkimi, szybkimi ciosami, ma bardzo szybkie nogi, szybkie ręce. Maciek będzie miał większy problem, żeby ten dystans sobie znaleźć do zadawania ciosów z Andrade'em. Z tego punktu widzenia bardzo niewygodny będzie dla niego Andrade, bo tutaj Maciek Sulęcki będzie musiał ryzykować, będzie musiał robić dużo zwodów, dużo ruszać tułowiem, dużo poruszać głową, żeby wyciągnąć ten długi lewy prosty albo prawy sierpowy Demetriusa Andrade'a i wtedy go tym fantastycznym, precyzyjnym prawym karcić. Sulęcki oczywiście musi dużo bić na dół, musi zadawać kombinacje, musi genialnie pracować na nogach. Naprawdę w tym pojedynku musi wznieść się na absolutne wyżyny swojego boksu, żeby nawiązać walkę z Andrade'em. Andrade niby nie robi niczego doskonale, ale jednak te jego warunki fizyczne, ten jego atletyzm, długie ręce, ta kontrola dystansu, czucie tego dystansu, timing powoduje, że niezwykle ciężko się z nim walczy. Jest niewygodny, tak jak mówię, Operuje w takim dużym, dużym rozkroku, może dzięki temu troszeczkę to spowalnia go na nogach, natomiast ten dystans do trafienia, ten dystans do prawej ręki Sulęckiego będzie duży. Będzie musiał się nieźle Maciek napocić, żeby znaleźć drogę, znaleźć właśnie właściwy dystans do swoich ciosów. Ten A-game Stricza jest naprawdę kapitalny, znakomita prawa ręka, znakomity lewy sierpowy, doskonałe kombinacje, doskonały timing ciosów. Striczu jest świetnym kontrbokserem, natomiast tutaj ten cały czas powtarzać będę jak mantrę, że ta kontrola dystansu w wykonaniu Andrade'a będzie największym, największym problemem w tym pojedynku, bo Bubu niestety, niestety robi to bardzo dobrze. Będą pewnie szanse dla tej prawej ręki Maćka. Będzie karcił Bubu, być może nawet uda mu się wywrócić Andrade'a, ale wydaje mi się, że ciężko, ciężko będzie uszknąć, ugrać 8 rund albo 7 z Demetriusem Andrade'em. Zawodnik bardzo duży, silny, potrafiący również, jeśli zajdzie taka potrzeba, boksować bliżej przeciwnika, boksować twardo, jeśli by mu ta dystansowa walka nie wychodziła. No ale tak jak mówię, jest w tej dystansowej walce ekspertem i tutaj trudniejsze zadanie, inicjatywa będzie musiała należeć do Maćka Sulęckiego, to on będzie musiał wykonywać tę robotę, a Andrade tak jak zwykle będzie tym długim, prawym, prostym usiłował kontrolować dystans, rzucać będzie długie lewe, rzucać będzie te swoje kombinacje ciosów. Do tej pory nikomu tych zasieków nie udało się przejść. Można oczywiście powiedzieć, że z nikim wielkim Andrade do tej pory nie walczył, ale jednak ktokolwiek nie wychodził z nim do ringu, to po prostu miał kłopoty. Maciek Sulęcki pokazał mistrzowski poziom, jak mówiłem, i z Jacobsem, i w tych rundach z Gabrielem Rosado. Naprawdę duże postępy w pracy nóg, właśnie w poruszaniu głową, w poruszaniu tułowiem. To był już ten boks kompletny, na jaki oczekiwaliśmy przez 8 rund pojedynku z Gabrielem Rosado, ale stylowo niestety Andrade może okazać się koszmarem dla Maćka Sulęckiego. Oby to nie było. Sulęcki wygląda na świetnie przygotowanego. Oczywiście wiemy o tym, że była kontuzja, że jest tam jakiś odprysk kości nadgarstka, ale na pocieszenie powiem wam sytuację po walce z Grzegorzem Proksą, kiedy kapitalnie wypadł Sulęcki w tamtym pojedynku, kompletnie, kompletnie zdominował Grzegorza Proksę. Proksa miał wtedy swoje problemy z kontuzjami, ale także pamiętam, jak rozmawialiśmy po walce z Sulęckim, kiedy on pokazał swój kciuk, To nie pamiętam, on był chyba złamany, kompletnie, kompletnie ten kciuk nie nadawał się już do niczego przed walką. Sulęcki wyszedł z kontuzją, nikomu o tym nie mówił, zupełnie tego nie było widać w ringu i mam nadzieję, że zupełnie tego nie będzie widać w ringu w sobotnią noc, kiedy zmierzy się z Demetriusem Andrade'em. Demetrius Andrade boksuje, jakby tych wszystkich przewag nie było mało, boksuje na własnym terenie. W Providence, walka przed własną publicznością. Jego promotor Eddie Hearn chce doprowadzić do walk z Gołowkinem czy z Canelo Alvarezem. Na drodze stanie Maciek Sulęcki. Naprawdę, naprawdę szansa jest realna. Nie lubię oceniać pojedynków procentowo, dlatego że nigdy nie wiadomo, która to miałaby być walka, ale w tym wypadku jednak ocenię ten pojedynek i ocenię ten pojedynek na 60-40 jednak na korzyść Demetriusa Andrade'a. Na korzyść Sulęckiego przemawia fakt, że jakby on ma lepszy ten momentum, on jest jakby bardziej rozpędzony. Bubu też nabiera tempa, natomiast nie miał takich walk jak Sulęcki z Jacobsem, nie miał walk na takim wysokim poziomie. Miejmy nadzieję, że wszystkie wnioski zostały wyciągnięte, że naprawdę wzniesie się jeszcze, jeszcze wyżej w tej walce Maciek Sulęcki, ale tak jak mówię, jeśli miałbym oceniać chłodno, racjonalnie, to 60-40 dla Demetriusa Andrade'a. Jednak gdyby to Sulęcki nie był Polakiem, gdyby nie był od lat moim ulubionym zawodnikiem, to powiedziałbym, że takie 8-4, może 7-5 w rundach skończy się jednak dla tego znakomitego, niewygodnego Bubu. Tak jak mówiłem, Sulęcki musi pokazać jeszcze więcej niż do tej pory. Musi zaboksować po prostu idealnie, żeby zminimalizować te przewagi Andrade'a. Musi kapitalnie boksować kombinacjami, musi być świetny lewy sierpowy, muszą być ciosy na dół, które spowolniłyby Bubu, które sprawiłyby, że popełniałby więcej błędów. Sulęcki musi łapać go na kontry, musi go łapać na wycofywaniu się po ciosach Andrade'a. To jest możliwe. Niemniej Andrade jest naprawdę dobry, dobry w pilnowaniu dystansu. To jest jego największa, największa zaleta. Sulęcki umie walczyć z mańkutami, natomiast kapitalnie też walczy z zawodnikami praworęcznymi Andrade. Trudno tu wskazać przewagę, natomiast te atuty fizyczne, ta przewaga zasięgu niestety każe upatrywać faworyta w Bubu, który ma znakomity, znakomity prawy jab. Oczywiście Maciek Sulęcki też ma świetny lewy prosty. Maciek być może jest precyzyjniejszy, troszeczkę jakby lepszy technicznie. Ten jego boks jest do tej pory bardziej wyszlifowany, ale Andrade to talent, to To właśnie czucie ringu, to boks instynktowny, on potrafi i walczyć w dystansie, jeśli będzie potrzeba. Myślę, że będzie też potrafił z Maćkiem Sulęckim walczyć z bliska, jednak więcej atutów tutaj mimo wszystko widzę po stronie Amerykanina, pomimo że moment do ataku na pas jest bardzo dobry dla Maćka Sulęckiego. Trzymam oczywiście kciuki za Maćka. Faworytem, tak jak mówię, pozostaje Demetrius Andrade. Jestem pewny, że Maciek naprawdę pokaże kapitalny boks. Czy to wystarczy do zwycięstwa? Zobaczymy w sobotnią noc. Naprawdę walka zapowiada się znakomicie. Wszyscy eksperci, jakich nie widziałem, przyznają szansę Maćkowi. Wszyscy już wiedzą, że to jest bardzo duża klasa. Tylko jest kwestia, czy jest to właśnie zawodnik bardzo, bardzo dobry, czy zawodnik należący do elity. Na to pytanie poznamy odpowiedź w sobotę. Oby byłaby to odpowiedź pozytywna, obyśmy mieli mistrza świata WBO w sobotnią noc. Oczywiście trzymamy kciuki za Maćka Sulęckiego, trzymamy kciuki, że będziemy mieć mistrza świata i tak jak mówię, jestem pewny, że pokaże kapitalny boks, że sprawdzi bardzo dobrze Bubu. Czy to wystarczy do zwycięstwa? Nie jestem przekonany, ale szanse są realne. Tak jak już powtarzałem, dawałbym 40% szans Maćkowi. To są naprawdę rzeczywiste, realne szanse na sięgnięcie po tytuł. Maciek Sulęcki to jest taka rzeczywista, rzeczywista czołówka wagi średniej. To jest już pięściarz sprawdzony na wysokim poziomie. Oby to udowodnił po raz kolejny, oby pokazał jeszcze więcej tym razem i oby to wystarczyło do zwycięstwa. Dzięki za oglądanie. Oczywiście zaraz po walce widzimy się, zaraz po walce będzie vlog oceniający, komentujący, miejmy nadzieję, wydarzenia bardzo, bardzo dla nas radosne. Dzięki, do zobaczenia, cześć. Tak jak zawsze proszę o łapki w górę, proszę o lajki i widzimy się zaraz, zaraz szybko po walce Maćka Sulęckiego. Cześć, dzięki, do zobaczenia.